Witamy!
Witamy! Oczywiście. Co?
<laughs> Dobra, wybieraj gnoja!
No dobra. Rundka Naruto.
Oczywiście twoja odmiana mnie pobija. Pobiła.
A jakby co, witamy serdecznie. Nasze zagrajmy w Naruto, nie wiem jakiegoś tam. Martyna, powiesz jakiego?
Ultimate Ninja... Nie, Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm 2.
Dokładnie. <laughs>
Nie widać mnie!
Jaka gra?
Stoimy, tak? Ja siedzę sobie. O nie, wstanę.
Oczywiście będzie Naruto kontra Sasuke.
Powiedziałaś dobrze.
<laughs> Wiecie, bo ja zawsze mówię Sasuke.
Ja jestem panem dresem.
A ja panem sukienką. Jestem Ninja Storm. Nie, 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 nie. Chcę być kłodą.
Fuck you.
<laughs>
Sandra, spłoniesz.
Nie, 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 nie. Oczywiście przegram, ludzie, bo ja nie umiem grać.
Nie, bo ty jak ci daję fory, to ty potem masz focha.
Ty dzido. <laughs>
<laughs>
Kurde.
Tak, może się przybliżyć to pokale.
Mogę się podładować? Nie.
Sorry.
Ty dzido.
Płoń! Wybuchłaś.
To było nie fair.
Wybuchłaś, patafianie.
Czekaj na moją złość.
Uciekam stąd! Nara.
Jo.
Jestem w Bydgoszczy.
Jo. Jo.
Dobra, nie. Weź mnie walnij mocno, żeby mnie odwaliło. Jak ty, jaki dance. Ała, <laughs> nie zauważyłam, że we mnie w ogóle rzuca, że to jest logiczne.
Kurde. Chcę być kłodą, kłoda, kłoda, kłoda.
Ej, ty, jak ty się w tą kłodę zmieniasz? Ty jesteś kłodą, chłopcem, kłoda.
<laughs> I uciekam.
Chłopiec kłoda. To jest twoje przeznaczenie, bycie chłopcem kłodą. No kurna! Chcę walnąć tym shitem.
<laughs>
Daj mi walnąć tym shitem, dziękuję.
Kurde.
Płoń! Już możesz płonąć. Teraz
Już płonę, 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 płonę.
piękne skrzydła.
Jestem piękną kobietą. <laughs>
<laughs> Teraz mnie uderz. Czopku.
Coś takie coś pierdzielne, że zginie.
O, patrz, byłam kłodą! Moje życie.
Jezu, co to jest?
<laughs> Jaki burdel w ogóle. Co ja odwalam?
Shimaka tutaj, tutaj.
Weź mnie walnij!
No staram się, ale ty nie walisz. Kłoda, kłoda, kłoda.
Co to za jakiś O, teraz mogę. Czekaj, stój! Kurna, stój, muszę się naładować. Tak, to jest... No żal, nie mogę jeszcze, dobra, jeszcze będzie mi ładnie.
O nie, przegrałam.
O, dobra, już.
Już.
No już! <laughs> Sandra!
<laughs>
Chyba teraz spłoniesz.
O nie. Nie, tylko nie ten lisuś.
Mariusz.
Giniesz, giniesz, giniesz.
Jubi!
Jezu, tego się nawalać nie da.
O, nara.
Oczywiście, dziękuję, dziękuję, przegrałam. Sandra przegrała znowu. Dziękuję bardzo za obejrzenie.
Żegnamy.